Siema widzowie, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. W zasadzie jest to chyba już... To jest już 10. odcinek z Minecraft. I w tym odcinku jeszcze nie będziemy zdobywać diamentów. Mieliśmy to zrobić, a jednak zrobimy to w następnym. I widzicie już jakąś poprawę w moich odcinkach? No pierwsze to jakość. Znowu mam dobrą jakość. Dosyć. Ale co najważniejsze, najważniejsze jest to, że widać już cały ekran z gry. Bo w poprzednich odcinkach to wyglądało tak, że było widać tylko ten. Było widać w poprzednich odcinkach z moich gier, w poprzednich odcinkach na moim kanale było widać w połowie tło moje. A w dzisiejszym odcinku zrobimy coś fajnego. Jezu! Co ja się tak wystraszyłem? <laughs> No w sumie faktycznie, przecież tak działa piasek. Dobra. Musimy sobie dużo piachu wykopać. Mam tu łopatę w ekwipunku? Nie, no kurde, nie mam. Zombiaki. O kurde, mam pół serduszka. Więc szybko idę się przespać. Nienawidzę, gdy jak próbuję spać w Minecrafcie, to mam taki komunikat, że nie mogę zasnąć, bo w pobliżu są potwory. No bo to jest noc, kurde. W nocy są potwory. To jest normalne, że w nocy są potwory, kurde. To po co jest łóżko do spania? No właśnie teraz. Nie mogę zasnąć, bo w pobliżu są potwory. Ale w tym odcinku jeszcze planuję sobie zrobić wędkę, którą wykorzystamy w... No niedługo wykorzystamy, niedługo. Tylko jeszcze do skrzynki sobie włożę. W sumie te rzeczy sobie też odłożę. W ogóle co w moim ekwipunku robi dirt? No w sumie dirt się w moich odcinkach kiedyś jeszcze przyda. I to zobaczycie, bo się serio przyda. Dirt.
W jakimś moim odcinku dirt się przyda. To tak na pewno, naprawdę się przyda. Na razie nie. Szkielet mi stoi pod drzwiami. O, zginąłem. Dobra. Uciekaj! Jesteś... Ten szkielet jest głupi taki jakby trochę. Ten szkielet jest głupi, bo miał strzelać we mnie, a strzelił skrzynką zezama. Kurde. Ja bym chciał już zasnąć, ale oczywiście są potwory. No bo w nocy są potwory. A kiedy się śpi? W nocy! Więc to nie ma w ogóle logiki. W ogóle nie wiem, czy ktoś rozumie, o co mi chodzi. Bo mała jest na to szansa, że ktoś rozumie, co ja w ogóle gadam, ale... Kurde. Ja nie mogę. No creeper! Głupi creeper. Ja się ogólnie to lubię creepery, ale tego nie za bardzo. Chcę więcej żwirku. O nie. Czarownica. Nie. Efekt umierania. W idealnym momencie skończył mi się efekt umierania. Na jednym serduszku, które mogę stracić poprzez jakiegoś moba. Moja ścieżka ładnie została już ozdobiona i rozszerzona. O, mogę spać. Nareszcie, dobra. Bo była masakra z tymi mobami. O, dobra. O, już się tu palą. W sumie umrę sobie. Dam się tutaj teraz zabić. No, dam się zabić. Bo akurat zginąłem blisko teraz spawna. A ja to wykorzystałem to zginięcie. Jezu, pszczoła atakuje szkieleta, szkielet pszczołę. Czemu ja zginąłem? Dlatego, bo odnowiły mi się wszystkie serduszka i mięska po śmierci. Musimy zrobić żwir. Zdobyć żwir, w sensie nie zrobić, bo go nie zrobimy, ale trzeba go zdobyć.
Ale nawet lepiej mi się tak chyba nagrywa, jak tablet mój. Tak, bo ja nagrywam tabletem. Jest tak ułożony. O, żwirek. Ja właśnie chciałem żwirka. Dobra. Trochę już tego żwirka jest. W sumie nie wystarczy. Dobra. Jeszcze trochę tutaj tego żwirka. Trochę nudno się tak kopie ten żwir. Za długo. Ale dobra. Na razie nie wiecie, co ja chcę robić. Bo to jest tajny plan, który dowiecie się i dowiecie się, na czym polega ten plan kilka odcinków później. W sensie dowiecie się trochę, bo powiem wam jedynie tyle, że chcę coś zbudować. Do tego mi się przyda żwir. Ale co zbudować? Dowiecie się wkrótce. Wkrótce będę potrzebować również czerwone kwiaty, ale na razie tylko żółte potrzebuję. Dobra, żółte kwiaty przerobię sobie na barwnik. Tylko barwnik. Gdzie jest barwnik? O, dobra, barwnik. 23 barwniki aż. To dużo.
Dobra, z tego co pamiętam, to beton się robiło jakoś tak. Coś w tym stylu się robiło beton. Ja potrzebuję beton. Beton. Ja chcę beton. Chcę beton. O, jest! I to aż 8 żółtych betonów. Mamy żółte betony i to aż jeszcze 8. No i mamy betony. Tylko ten beton to jest bardziej taki piasek, zobaczcie. Bardziej piasek, nie beton. Ale zaraz przemienimy go na beton, czy to cement. Zwał jak zwał. A, jeszcze kilof. Jeszcze muszę się wrócić po kilof. Chyba żelaznego nie potrzebuję. Chyba kamienny wystarczy kilof. Mi się tak wydaje. A nie, tutaj. A, wezmę sobie kamienny kilof. Tylko drzwi zamknę, żeby tu żaden mob mi nie wlazł. W sumie tam mam wodę, ale idę do innej wody. Dobra. Jest! Mamy. O, jest! Mamy to. Musimy włożyć te betony tutaj do wody i one zamienią się w cement. Żelaznym byłoby szybciej, ale kamiennym też się nawet szybko kopie. Dobra, mamy 8 betonów. Dobra, 8 betonów. Na dobry początek powinno to wystarczyć. Dobra, zabierzmy sobie tą ziemię. W sensie nie ziemię, tylko trawę. Trawę sobie zlikwiduję trochę tutaj. O! No i już tu za bardzo nie ma trawy. Dobra. A w sumie jeszcze bym sobie mógł zrobić trochę betonu. Więc sobie zrobię trochę jeszcze. Bo starczy mi jeszcze na parę betonów.
Na 24 aż! O kurde, mam 24 betony. 24. Dobra, 24 na początek ten wystarczy. Ogólnie to, co ja teraz robię, to nie jest obowiązkowe. Da się bez tego, co ja sobie zrobię, przejść grę. Ale ja chcę sobie to zrobić, aby sprawić, żeby moja wioska, która jeszcze nie ma nazwy, ale wkrótce już będzie prawdopodobnie mieć, jeśli coś wymyślę, jakąś nazwę, albo wy wymyślicie w komentarzach, to zrobię coś fajnego. Zbuduję fajną strukturę przy użyciu właśnie tego cementu. Dobra, mam już na razie 15 betonów, czy to cementów. Zwał jak zwał! Na razie robię tylko te żółte betony. Żółte mi na razie na początku są potrzebne najbardziej. Później będą mi potrzebne jeszcze cementy żółte i czerwone. W sensie nie żółte i czerwone, bo żółty już mam. Na razie potrzebuję ten... O, mam łącznie aż 32 cementy. Dobra, ale na razie potrzebuję na ten początek tylko właśnie te takie trzy te żółte cementy, bo początek budowli, którą będę budować, będzie w kolorze żółtym. Potem będę potrzebować jeszcze czerwonego cementa, a potem białego. Mógłbym z tych kwiatków zrobić czerwony cement, ale ich do tego nie użyję, dlatego że one są, te kwiatki, do ozdoby mojej ścieżki. Dobra. I teraz sobie tutaj zrobimy jakoś takie coś. O, no dobra, wymiary są idealne, tylko na ile to jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, dobra, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Dobra, mamy takie coś. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, i tutaj po prostu już do końca to dociągnę. Tutaj w następnym odcinku to sobie wykopię, ale to będzie dopiero w następnym odcinku. I jedyne co wam powiem, że powstanie tu coś fajnego. Elo!